Cześć! Dzisiaj opowiem Ci o naszej Akademii Poldevs, opowiem Ci trochę o sobie, opowiem Ci o mentoringu programistycznym, czyli o naszej głównej usłudze, opowiem Ci trochę o Software House, czyli o projektach, które robimy i w ogóle po co powstał ten kanał, jaka jest nasza misja i czego możesz się spodziewać oglądając, subskrybując, czy też zapisując się na nasze szkolenia. Zapraszam. Ja nazywam się Tomasz Oszkiel, jestem programistą, jestem full stack developerem, no i jestem właścicielem właśnie Poldevs, Poldevs Academy. Opowiem Ci trochę o tym, jak powstała nasza akademia, skąd się to wzięło. Przede wszystkim trochę tutaj z pasji mojej chęci przekazywania wiedzy. Jakiś czas temu zacząłem po prostu udzielać korepetycji <laughs> takich spotkań właśnie mentoringowych, 1 na 1. Zaczęło się to zupełnie prywatnie, zupełnie nie miałem tak naprawdę celu na to, żeby zacząć szkolenia. Natomiast po tych kilku spotkaniach prywatnych z kimś, po prostu komu chciałem przekazać wiedzę, kto chciał, żeby go trochę go wprowadzić do IT, zauważyłem, że bardzo mi się to podoba, zaczęło to fajnie wychodzić, zacząłem po prostu się w jakiś sposób reklamować. Okazało się, że jest bardzo dużo kursantów, dużo osób, które chcą właśnie takiego mentoringu programistycznego 1 na 1. No i tak mi się to spodobało, że postanowiłem założyć właśnie Akademię Poldevs, czyli właśnie akademię, w której będę uczył i szkolił nie tylko ja, ale też inni programiści. Drugą stroną Poldevs jest Software House, który również stworzyłem na potrzeby robienia projektów dla klientów biznesowych. Robimy projekty takie jak CRM-y, konfiguratory zamówień, systemy do rezerwacji, strony internetowe, landing page, e-commerce. Nasze portfolio jest dostępne ogólnie, natomiast pracujemy głównie jako podwykonawca dla różnych agencji kreatywnych bądź innych software house'ów, czasami również z klientem bezpośrednio. O tym, jak można współpracować ogólnie z firmami, też jeszcze opowiem nieraz na tym kanale. Natomiast dzisiaj skupmy się na tej części właśnie Akademii Poldevs. Czego możesz Ty się spodziewać po naszych usługach, jeżeli już zastanawiałeś się nad tym, zastanawiałaś, czy właśnie mentoring programistyczny jest dla Ciebie. Przede wszystkim jest to forma bardzo konkretna, czyli zapisujesz się na jakąś konkretną godzinę szkoleniową z programistą, ze mną bądź jednym z programistów właśnie Poldevs i umawiacie się na jakąś godzinę. Wtedy podczas spotkania możesz zadać konkretne pytania programiście o różne swoje problemy, które masz w związku z kodem, czy też z IT, o różnych rzeczach związanych z pracą, jak to wszystko się odbywa. Programista też będzie Ci zawsze opowiadał o takim codziennym życiu właśnie w projektach, w programowaniu. Więc to jest taka wiedza jakby trochę z codziennego życia IT, od razu od programisty. Trochę inaczej jest na bootcampie, bo na bootcampie często są osoby, które po prostu są szkoleniowcami, już nie pracują w zawodzie programisty jakiś czas, bądź no, Niestety czasami nawet w ogóle nie pracowały. To oczywiście to są jakieś skrajne przypadki, natomiast wiedzę, że tak się też zdarza, że ktoś jest tylko szkoleniowcem. Natomiast najczęściej jest tak, że te osoby po prostu już przeszły, zakończyły drogę właśnie programisty, dewelopera i zaczęły szkolić właśnie ludzi na bootcampach. To nie jest bardzo dobre, znaczy to w ogóle nie jest dobre, <laughs> więc no, dobrze jest mieć wiedzę od kogoś, kto po prostu wczoraj programował i wie, jaką wiedzę przekazać Tobie, jak rozwiązać Twoje konkretne problemy w praktyce i Ci podpowiedzieć. Po co Ci wiedza jest jakaś bardzo mocno teoretyczna sprzed kilku lat, jak Ty chcesz po prostu dostać pracę, chcesz się nauczyć konkretnych rzeczy, konkretnego zakresu technologii i chcesz dostać pracę, a później się będziesz ewentualnie rozwijać, udoskonalać, pogłębiać te tematy. Natomiast to, co Ciebie dzisiaj interesuje, najczęściej jest to właśnie konkrety i chcesz jak najszybciej tą pracę dostać w pół roku, czy w 9 miesięcy, czy w 12. Nie chcesz się uczyć rzeczy, które są dzisiaj Ci po prostu niepotrzebne. Tak jest zazwyczaj. Więc tutaj mentoring programistyczny będzie dużo konkretniejszym wykorzystaniem jednej godziny szkoleniowej. To jest z pewnością to. Więc na Akademii poldevs.com, czyli na podstronie naszej Akademii, możesz znaleźć tam szczegóły wszystkie dotyczące właśnie szkoleń mentoringowych, 1 na 1 z programistą. Jeżeli chcesz tego spróbować, to po pierwsze zadzwoń do mnie bezpośrednio. Numer telefonu jest na stronie internetowej. Zadzwoń, porozmawiamy. Nazywa się to u nas bezpłatną konsultacją i trwa to około 10-15 minut. Porozmawiamy o tym, jaki jest poziom Twojego zaawansowania w tym momencie, czy my możemy dużo dla Ciebie zrobić, jaki możemy mieć plan na Twój rozwój i ile czasu Ci to zajmie. Na pewno musisz określić sobie cel, jaki sobie stawiasz w nauce programowania i to będzie jedno z pytań, które Ci zadam, o Twój cel, ile czasu dajesz sobie na właśnie dostanie pierwszej pracy. Zawsze sobie to określamy, bo chcemy wiedzieć, czy ten cel jest realny, albo czy przypadkiem nie powinien być trochę bardziej ambitny, no bo jeżeli ktoś do nas dzwoni i mówi, że w 2 lata chce zostać programistą, no to zakładamy, że jest to możliwe dużo, dużo wcześniej. Więc to jest pierwsza taka zasadnicza sprawa, jeżeli chodzi właśnie o mentoring programistyczny. Dostajesz też oczywiście konkretny program technologii i tematów, które będziesz mieć właśnie na takim mentoringu programistycznym. Czy to jest u wszystkich szkoleniowców w ogóle w Polsce? Nie wiem. Natomiast u nas tak jest, że dostajesz po prostu na spotkaniu pierwszym, czyli po konsultacji ze mną telefonicznej, później umawiasz się z programistą na spotkanie pierwsze online'owe i tam poznajesz dokładny program, punkt po punkcie, jakie tematy będą omawiane z Tobą i ten program jest właśnie dostosowany idealnie do Ciebie, do Twoich potrzeb. Bo jeżeli umiesz już jakieś technologie, na przykład Flexa, Grida, ale nie umiesz Media Query na przykład z CSS-a, no to programista nie będzie z Tobą omawiał przez godzinę Flexa, którego Ty umiesz, bo nie ma to sensu. Tylko po prostu przejdzie do tematów, które najbardziej Cię interesują, które są Ci najbardziej potrzebne w tym momencie. Oczywiście to jest też na takiej zasadzie, że To, czego Ty chcesz się uczyć, to to będzie z Tobą szlifował programista, ale też będzie podpowiadał, jakie tematy są Ci potrzebne, żeby dostać pierwszą pracę albo żeby lepiej rozwiązać problemy, które masz w tym momencie. Więc bardzo indywidualnie podchodzimy do tego programu, czyli inaczej niż na bootcampie. Pójdziesz na bootcamp, no to tam program masz z góry narzucony i musisz się uczyć tego, co wszyscy. Nie mówię absolutnie, że wszystkie bootcampy są złe, natomiast jeżeli chodzi o elastyczność, to i Ty chcesz mieć elastyczne podejście do Twojej nauki, no to mentoring programistyczny jest dużo bardziej dla Ciebie niż bootcamp. Jeżeli lubisz się uczyć w grupie natomiast, no to zdecydowanie bootcamp będzie dla Ciebie lepszy. No to jest jakby wybór tutaj Twój. Dzisiaj o mentoringu bardziej niż o bootcampie. W naszym Software House'ie w Poldevs pracują programiści i ci programiści właśnie uczą, szkolą i to oni prowadzą zajęcia z naszymi kursantami. Dlaczego? Dlaczego tak podszedłem do tego tematu? Dlatego, że chcę, żeby szkoleniowcy byli praktykami, żeby oni wiedzieli po prostu, jak podpowiedzieć Ci w praktyczny sposób, a nie teoretyczny. Dokumentację z JavaScriptu czy z Reacta to możesz przeczytać sobie samodzielnie i nie ma potrzeby Ci tego czytania, umiesz to zrobić, więc teorię zostawiamy jak najbardziej dla Ciebie. Natomiast to, co ja chciałem zrobić i chcę i tworzymy to w Poldevs Academy, to jest to, że szkoleniowcami, osobami, które prowadzą szkolenia, są osoby, które na co dzień programują u nas, robią projekty, przebywają na co dzień ze mną w biurze na ulicy Świętokrzyskiej w Warszawie, czyli tutaj, gdzie teraz nagrywam. I są to programiści, którzy mają doświadczenie w programowaniu, w różnych językach programowania i oni potrafią Ci podpowiedzieć, odpowiedzieć bardzo szybko na różne problemy, które masz właśnie w aplikacji. Moim zdaniem jest to najskuteczniejsza forma dojścia do pierwszej pracy. Najszybciej można to zrobić. Kosztuje to mniej więcej tyle, co bootcamp w okresie czasu 6 miesięcy czy 9. Natomiast to, co jest tutaj ważną zaletą, to to, że opłaty są raz w tygodniu, czyli w dowolnym tygodniu możesz na przykład zawiesić usługi, możesz nie kontynuować, możesz pójść sobie na urlop. Na bootcampie masz jednak tutaj zobowiązanie, że jest grupa, że jest zjazd właśnie na szkoleniu i nie możesz tego za bardzo odwołać, bo możesz ewentualnie zawiesić. Natomiast tutaj u nas w mentoringu 1 na 1 zawsze możesz taką usługę zawiesić, na przykład na tydzień, więc ogólnie elastyczność mentoringu jest dużo większa niż bootcampu. Dlatego bardzo serdecznie polecam to osobom, które właśnie cenią sobie tutaj tę elastyczność. Jeżeli chodzi w ogóle o mentoring i o nasze usługi, no to drugą usługą oprócz spotkania szkoleniowego, czyli takiej jednej godziny szkoleniowej, na której kursant z programistą umawia się na konkretną godzinę w tygodniu, jest taka usługa, którą nazywamy usługą 5 zadań. I raz w tygodniu kursant od nas otrzymuje 5 zadań do wykonania samodzielnego. Rozwiązuje to od poniedziałku do niedzieli. W niedzielę nam przesyła rozwiązane te 5 zadań.
No i my robimy wtedy feedback właśnie w kodzie takiego kursanta. Dzięki temu mamy, po pierwsze, kursant trenuje w kodzie, czyli robi to, co najważniejsze, czyli po prostu programuje. W nauce programowania najważniejsze jest po prostu programowanie. Od słuchania mnie nie nauczysz się programować. Nauczysz się programować, jeżeli zaczniesz przekładać to, co mówi Ci programista, na swój kod i zaczniesz po prostu programować. Właśnie w tej usłudze samodzielnej jest tak, że programujesz, my w niedzielę patrzymy na Twój kod, co Ci się udało zrobić, z czym miałaś problemy i możemy to na spotkaniu poruszyć, możemy Ci o tym opowiedzieć, możemy przeanalizować dokładnie problem, jeszcze raz omówić jakiś temat, więc to jest naprawdę bardzo pomocne, bardzo mocno polecam właśnie tę formę 5 zadań. Jaka jest cena tego szkolenia, właśnie tej formy? Jest to wszystko na stronie akademii poldevs.com. Adres wyświetli Ci się albo w opisie, albo tutaj gdzieś na dole materiału. Możesz zobaczyć też oczywiście ceny spotkań właśnie ze szkoleniowcami, z programistami. Prowadzimy te szkolenia cały czas. Dzisiaj nawet będą te szkolenia u nas w biurze, także codziennie się odbywają te spotkania. Możesz się umówić od godziny właściwie 8 rano do godziny 19. 19 to jest pora, w której robimy, jakby kończymy właśnie nasze szkolenia, więc ostatnią godzinę, na którą możesz się umówić, to jest godzina 18. Tak jest teraz właśnie w kwietniu 2023. Może te godziny się zmienią się później. Więc tutaj jeżeli chodzi właśnie o spotkania, o zadania, to to jest właśnie to. Oprócz tego ogólnie na pewno możesz mieć pewność, że programista, który będzie Cię szkolił, to osoba, która ma doświadczenie, w JavaScriptie, w CSS-ie, w SCSS-ie, w Gicie, w Reactie i tak dalej, w tych technologiach wszystkich, w których my programujemy na co dzień i w których my szkolimy. Więc tutaj na pewno wiedza konkretnie od praktyka. Takie są zalety mentoringu, takie są zalety naszej usługi. Ja Ci bardzo mocno polecam tutaj <laughs> jak najbardziej mentoring programistyczny. Możesz po prostu przyjąć tak, że chcesz tego spróbować, że chcesz to przetestować. Nie mamy jakiegoś zobowiązania długoterminowego. Możesz po prostu umówić się na bezpłatną konsultację, porozmawiać ze mną telefonicznie. Możesz później skorzystać ze spotkania wstępnego, następnie jakieś spotkanie szkoleniowe. Nie musisz się decydować od razu na tę droższą formę właśnie z zadaniami. Możesz po prostu przejść przez kilka spotkań, tak żeby poznać programistę swojego, poznać programowanie i po prostu tego spróbować. Bardzo mocno Cię zachęcam do kontaktu z nami. Zadzwoń, porozmawiamy i na pewno tutaj doradzę Ci kilka rzeczy osobiście, bo może w ogóle mentoring tak naprawdę okaże się, że nie jest w ogóle dla Ciebie. Może jesteś na zupełnie innym etapie, może po prostu masz inne potrzeby i dużo lepszą formą może się okazać na przykład korzystanie z kursów online'owych bądź jednak z bootcampu. Tutaj wszystko zależy od indywidualnych potrzeb, dlatego my indywidualnie podchodzimy do naszych kursantów, do naszych klientów, więc Zadzwoń po prostu i zajmiemy się indywidualnie Twoim przypadkiem i coś Ci na pewno doradzę, co najlepiej zrobić właśnie w Twoim przypadku i z tym, na jakim etapie nauki teraz jesteś. Dziękuję Ci bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.